Cześć wszystkim, z tej strony Nitryf. Jak możecie zobaczyć na nagraniu, wczoraj przerzucałem kompost z jednej wanny do drugiej. No, potrzebowałem miejsca, bo będę planował robić kompost, a dokładniej gnojówkę z pokrzyw. No i przy okazji bym musiał w wannie tej po lewej stronie dorobić odpływ tak, żeby szło odkręcić, zakręcić i żeby nie przelewało się w zbiorniku pod wanną, jeśli będę chciał robić płynny nawóz. W wannie po prawej są dżdżownice i materiał typu kartony, trawa, słoma. No i tak jak tu widzicie, różne obierki od warzyw, owoców, liści i tym podobne. Mam też tutaj kompostownik, po lewej stronie był przez chwilę widoczny z samymi dżdżownicami. Tam są kalifornijskie i dokładam im co chwilę materiału. Na początku tego roku udało mi się uzyskać 160 litrów biohumusu od dżdżownic. Większość wykorzystałem. No i w tym roku planuję, żeby było tego więcej. Tutaj mam kompostowniki, ostatnio wybudowałem 6 sztuk. Byłem też nad rzeką po materiał. Jest to już 13 dzień, kiedy mam te pryzmy kompostowe. Zrobiłem je ze zmielonych chwastów, trawy, no i z grubsza chwastów, bo na polu wyrosły zamiast jęczmienia. Tutaj posiany poplon dla eksperymentów ręcznie, bo niestety rozsiewacz został już schowany, a tam dalej z siewnikiem. No, dzisiaj przerzucałem pryzmy kompostowe i w tej akurat było 55 stopni. No i tak to wygląda. Planuję też zrobić jedną pryzmę kompostową, jeśli zostaną mi pokrzywy, z których zrobię gnojówkę. No do tego dorzucę trociny i liście mamy od drzewa, od lipy, która się oberwała. Będę też próbował robić węgiel aktywowany. Co prawda nie wiem, jak to wyjdzie, bo będzie to pierwszy raz. Nie wiem, czy nie będę miał zbyt wilgotnego drewna, ale spróbuję, żeby mieć co dorzucić do ogródka. Ogródek ma 2 lata. W poprzednim roku za dużo w nim nie było, bo była tu łąka i trochę trzeba było energii, żeby ją ogarnąć. W tym roku planuję dodatkowo nawieść kompostem ogródek, wyściółkować, no i poplon, gdzie się da zasiać. Na następny rok mam też nadzieję, że lepiej już ogarnę umiejscowanie warzyw w ogródku, no i wysieję więcej gatunków, żeby spróbować czegoś nowego. Moim celem jest utrzymać się, że tak powiem, wyżywić z własnych warzyw, żeby nie musieć kupować. No i przy okazji oszczędzić trochę pieniędzy. Nie przedłużam już, życzę wszystkim miłego dnia i udanej pogody. Do następnego.